Partnerem relacji jest Polska Grupa Sklepów Spożywczych Horten.
Jest z nami trener Adrian Siemieniec. Panie trenerze, najlepsze chyba podsumowanie tego meczu to niewykorzystane sytuacje lubią się mścić, bo Jagiellonia przegrywa 1-2, ale mecz, w którym równie dobrze mogłaby zgarnąć i 3 punkty.
Na pewno ciężko jest zaakceptować taką porażkę po takim meczu. Uważam, że byliśmy dzisiaj lepszym zespołem. Zdecydowanie lepszym moim zdaniem. Oczywiście zdawaliśmy sobie sprawę, że Pogoń to jest silna drużyna i to też wyniki pokazują, że nie jest łatwo ich pokonać. Też z jakościowymi zawodnikami, którzy grali w zeszłym sezonie na poziomie drugiej ligi, więc, ale w przebiegu meczu uważam, że byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym i jakbyśmy schodzili z remisem, to też byśmy mieli niedosyt, a ten mecz przegraliśmy, więc na pewno ciężko jest taką porażkę zaakceptować. No, Pogoń miała swoje, powiedzmy, dwa momenty, strzeliła dwie bramki. My mieliśmy tych momentów dużo więcej, zabrakło nam jakości w wykończeniu, w wykorzystaniu sytuacji. I jeszcze trochę automatyzmu z przodu, no ale wiadomo, że te możliwości są takiego procesu treningowego w przypadku zawodników z pierwszej drużyny ograniczone, więc no musimy w tym się odnajdywać i takie sytuacje będą się zdarzały.
Jeżeli chodzi o samo spotkanie, tak jak trener powiedział, mam wrażenie, że Pogoń dzisiaj była dużo konkretniejsza, bo takich sytuacji klarownych do strzelenia gola stworzyła 3, no może 4. Natomiast w samej drugiej połowie Jagiellonia mogła spokojnie ze 4 bramki zdobyć.
No zgadza się, to co powiedziałem. Moim zdaniem miała bardzo dobry moment w pierwszej połowie, gdzie trochę nas złapali, powiedzmy na 2-3 minuty i w konsekwencji był rzut rożny i bramka. No i w drugiej połowie, gdzie też dostaliśmy bramkę w takim newralgicznym momencie, w momencie, kiedy wyrównaliśmy stan meczu i mieliśmy też sytuację, żeby wyjść na prowadzenie, nie wykorzystaliśmy tego. Pogoń to też, trzeba sobie powiedzieć, ma doświadczoną drużynę i zawodników doświadczonych w swoich szeregach, także takie momenty potrafią w meczu znaleźć i je wykorzystać.
Także no mówię, dzisiaj to działa na naszą niekorzyść niestety.
Paradoksalnie jest tak, że w tym sezonie Jagiellonia lepiej spisuje się w delegacji, bo u siebie tylko 3 punkty, bodajże w 4 meczach, natomiast nieco lepiej, nawet nie nieco, dużo lepiej punktuje na boiskach rywali. Takie pytanie, może przewrotne, z czego to wynika?
No, trzeba się nad tym pochylić i poddać analizie na pewno tą statystykę, bo nie może to tak wyglądać, że u siebie na 4 mecze 3 przegrywamy. To jest nie do zaakceptowania ani przeze mnie, ani pewnie przez klub, ani przez zawodników, przez nikogo. Nie możemy tak punktować u siebie, bo my jesteśmy Jagiellonia, po prostu musimy mecze wygrywać co tydzień, a co dopiero mecze u siebie. I chcieliśmy tutaj zrobić przestrzeń, w której przeciwnikowi będzie ciężko się odnaleźć, a nie miejsce do tego, że można tu przyjechać i wygrać mecz. Także na pewno to jest temat do głębszej analizy, musimy się nad nim pochylić i jak najszybciej te skutki, przyczynę tego zniwelować po to, żeby poprawić skutek.
Partnerem relacji jest Polska Grupa Sklepów Spożywczych Horten.